Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Nauka poszła w pole. Dziś poruszymy zagadnienie hodowli nowych odmian roślin oraz ich rejestracji. Zapraszamy. W naszym kraju wciąż zbyt mało rolników docenia znaczenie nowych odmian. Uprawia się je przede wszystkim w najlepszych gospodarstwach, zarządzanych przez świadomych właścicieli.
Znaczenie nowych odmian roślin zależy generalnie od poziomu rolnictwa w danym kraju. Im ten poziom jest wyższy, czego miernikiem mogą być no, średnie plony różnych ziemiopłodów, dla przykładu zbóż, tym rola odmian jest większa. I dla przykładu w Wielkiej Brytanii, jeżeli średni plon wynosił, pszenicy wynosił około dwóch ton, w latach dwudziestych poprzedniego wieku udział odmian był dwadzieścia procent. Natomiast obecnie w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy średni narodowy plon wzrósł do ośmiu ton z hektara, ten udział w przypadku pszenicy jęczmienia jest osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Wynika to z tego, że jeżeli, yy, agrotechnika tak modyfikuje środowisko, że nie stwarza ono, e, żadnych ograniczeń, no to przyrost plonu jest tylko zależny od genotypu, czyli od, od odmiany.
Otrzymanie nowej odmiany jest procesem żmudnym i kosztownym, na które stać jest tylko większe firmy. Mogą one sobie pozwolić na wydawanie olbrzymich pieniędzy na badania.
Nie zdajemy sobie sprawy z faktu, ile pieniędzy potrzeba na generalnie postęp biologiczny. Firmy takie jak Monsanto przeznaczają na, na badania naukowe cztery miliony dolarów dziennie, firma niemiecka K W S zero przecinek trzy dziesiątych miliona euro dziennie, Syngenta zero przecinek cztery. I z takimi gigantami muszą, yy, muszą współzawodniczyć nasze firmy. Przypomnę, że w dwa tysiące siódmym roku ostatni, to jest ostatni rok finansowania polskiej hodowli, os-, łączne nakłady wy-, wynosiły, na wsparcie polskiej hodowli wynosiły około trzydziestu milionów złotych tylko.
W ostatnim czasie zmieniły się główne cele hodowli. Na pierwszym miejscu nie stoi już wielkość plonu, ale inne cechy.
Nowe kierunki w hodowli roślin to przede wszystkim teraz tolerancja na stresy abiotyczne i biotyczne. Abiotyczne to głównie susze ze względu na, na no, przeważające susze na naszym terenie. Chciałbym podkreślić, że Polska jest jednym z bardziej suchych krajów Europy i zajmuje przedostatnie miejsce przed Maltą, biorąc pod uwagę objętość wody spływającej na głowę mieszkańca jest około tysiąc pięćset metrów sześciennych, a my mamy, średnia dla Europy jest cztery i pół tysiąca. Czyli ten problem braku wody, no może ten rok jest wyjątkiem, jest, ma znaczenie zasadnicze, później tolerancja na, na choroby i szkodniki i na końcu jakość y, surowców. Plon jak zawsze jest, jest istotny, jakkolwiek odgrywa już trochę mniejszą rolę niż poprzednio.
W Polsce można uprawiać odmiany wpisane do Krajowego Rejestru Odmian oraz pochodzące z katalogu wspólnotowego, tak zwanego C C A. Rejestracją odmian zajmuje się u nas Centralny Ośrodek Badania Odmian Roślin Uprawnych w Słupi Wielkiej koło Poznania.
COBORU, Centralny Ośrodek Badania Odmian Roślin Uprawnych, jest państwową jednostką należącą do sektora finansów publicznych, jednostką podległą ministrowi rolnictwa. Zajmujemy się badaniem i rejestracją odmian roślin uprawnych. Drugi obszar naszego działania to jest ochrona prawna odmian, czyli ochrona własności intelektualnej w hodowli roślin i w nasiennictwie. I trzeci obszar bardzo ważny z praktycznego punktu widzenia to jest porejestrowe doświadczalnictwo odmianowe i rekomendacja odmian. To są trzy podstawowe obszary naszego funkcjonowania.
Aby odmiana została wpisana do Krajowego Rejestru, musi przejść badania urzędowe, które trwają dwa lata. Jeśli przejdzie je pozytywnie, jest rejestrowana. Badania dotyczą nie tylko wielkości plonowania, ale także jakości surowca.
W laboratorium oceniamy wartość jakościową, energetyczną odmian pastewnych. Badając takie składniki jakościowe tych odmian jak zawartość białka, tłuszczów, węglowodanów, cukrów, innych oraz wartość oraz analiza strawności w warunkach in vitro. Poza, poza substancjami tak zwanymi potencjalnie energetycznymi ocenie podlega również zawartość substancji, substancji toksycznych.
Takimi substancjami, które mają znaczenie w ocenie odmian, są alkaloidy w łubinach i w maku, gdzie dąży się do ich maksymalnego ograniczenia. Innym alkaloidem jest solanina, występująca w ziemniaku. W nasionach rzepaku niepożądana jest duża zawartość kwasu erukowego powyżej dwóch procent oraz glukozynolanów, nazywanych też tioglikozydami. W Słupi Wielkiej znajduje się też największa w kraju stacja doświadczalna oceny odmian.
Działalność Centralnego Ośrodka w tych trzech obszarach, którymi się zajmujemy, czyli rejestracja odmian, ochrona prawna odmian, jak również porejestrowe doświadczalnictwo odmianowe, jest oparte przede wszystkim o eksperyment polowy, czyli takich doświadczeń, jak Państwo widzą, tutaj prowadzimy w naszym całym, na terenie całego kraju rocznie około do dwóch tysięcy. Te doświadczenia są zlokalizowane w naszej własnej bazie doświadczalnej, która w tej chwili liczy pięćdziesiąt punktów doświadczalnych, stacji i zakładów doświadczalnych oceny, oceny odmian. W porejestrowym doświadczalnictwie odmianowym również posiłkujemy się innymi punktami doświadczalnymi. Robimy ten program łącznie z stacjami hodowli, uczelniami, instytutami rolniczymi, ośrodkami doradztwa rolniczego, a więc wszystkimi, którzy są zainteresowani doradztwem odmianowym dla rolników.
Szczególnie ważnym elementem działalności COBORU jest prowadzenie porejestrowego doświadczalnictwa odmianowego i rolniczego, w skrócie P D O I R. Program ten prowadzony jest już od piętnastu lat i stale jest ulepszany i rozbudowywany. Wprowadzane są do niego także czynniki uprawowe, na przykład dwa poziomy agrotechniki, zróżnicowana gęstość i termin siewu, aby dać więcej informacji rolnikom. Celem P D O I R jest zbadanie odmian już zarejestrowanych. Biorą w nim udział także odmiany z katalogu wspólnotowego. Celem tych badań jest wskazanie rolnikom odmian najbardziej przydatnych do uprawy w ich regionie. Warto podkreślić, że są to jedyne obiektywne wyniki badań. Na podstawie wyników P D O I R przygotowywane są co roku listy zalecanych odmian do uprawy na terenie danego województwa. I z tych list powinni korzystać rolnicy przy wyborze odmian. Przynosi to im wiele korzyści.
To są korzyści bardzo duże. Tu szacujemy, wyliczamy, że jeżeli różnica w plonowaniu pomiędzy dobrze do, dobraną odmianą a złą, źle dobraną odmianą, to w skali kraju jest to rzędu powiedzmy od półtora do dwóch miliardów złotych w przypadku zbóż tylko. Natomiast jeśli wszystkie inne, także widać wszystkie inne gatunki, także widać, jest to bardzo efektywny, bardzo ekonomicznie system. Chciałem dodać, że P D O I R jest to najlepszy chyba w tej chwili system w Europie, najbardziej y, efektywny.
Potwierdzają to nasi koledzy z Niemiec, z innych krajów. Tu także rolnik ma bardzo duże, rolnictwo polskie ma bardzo duże korzyści, nie tylko rolnictwo, przetwórstwo i inne działy, które korzyst-, przetwórstwo, które korzystają z odmian.
P D O I R daje także rolnikom inne korzyści.
To jest to duże ułatwienie dla rolników, jeśli chodzi o wybór odmian, ponieważ rejestry odmian są dość liczebne. Na przypadku pszenicy Krajowy Rejestr Odmian liczy około sto odmian pszenicy. We wspólnotowych katalogach jest około tysiąc dwieście do tysiąca trzystu odmian i teoretycznie te wszystkie odmiany mogły być w Polsce uprawiane, ale dzięki temu systemowi porejestrowego doświadczalnictwa odmianowego i rekomendacji odmian, albo dzięki listom zalecanych odmian, rolnik ma wskazane od ośmiu do, do dziesięciu do dwunastu odmian, spośród tego tysiąca dwustu na poziomie europejskim i stu w Polsce.
Na tym kończymy pierwszą część programu. Po krótkiej przerwie zapraszamy na część drugą. Rozszyfrujemy w niej skrót P I N. Zostańcie Państwo z nami, bo naprawdę warto.